Cześć, moi drodzy, witajcie w kolejnym poradniku z pulpitu. Em, Jako że wielu z Was em, pyta mnie, co zrobić w przypadku, gdy e, z pendrive'a zainstalujemy e, nasz system operacyjny em, i chcielibyśmy potem z niego korzystać normalnie jak e, z pamięci e, przenośnej, tak jak z normalnego pendrive'a. E, Na moim kanale znajdziecie dwa filmy e, z dwoma sposobami, jak zrobić bootowalnego pendrive'a e, i wgrać na niego pliki systemowe, żeby były one czytane podczas startu systemu przez e, BIOS, tak żebyście mogli z, nie, z tego pendrive'a zainstalować system na swoim komputerze. E, Odnośniki będziecie mieć tutaj na filmie do tych poradników. Natomiast właśnie odpowiem Wam dzisiaj na to e, nurtujące, ale wręcz banalne e, pytanie, e, jak i ba- banalną odpowiedź, e, co zrobić z tym pendrive'em już po instalacji e, z tego systemu. Otóż, moi drodzy, wystarczy go e, jedynie sformatować. Jak to robimy? E, Wchodzimy w komputer i ja tu mam jakiś przykładowy tam e, pendrive, tak, jakiś tam dwieście pięćdziesiąt mega. Jeżeli mieliście na nim system, będzie wyglądał podobnie, ewentualnie może być ikonka e, tego typu, tak, Windowsa, zamiast e, tutaj ikonki e, dysku. E, tak wygląda mniej więcej wasz pendrive. I w przypadku, gdy chcecie go właśnie przywrócić do stanu pierwotnego, tak, czyli wykorzystać z normalnej pamięci masowej, klikacie na niego po prostu pla-, prawym przyciskiem i tutaj formatuj, albo we właściwościach tego, e, tego woluminu, e, tego, tego narzędzia powinna być tutaj taka opcja. Jeżeli nie ma, to Was serdecznie przepraszam, myślałem, że jest, nie ma. Więc klikamy prawym przyciskiem, e, na ten, na, na ten pendrive, wybieramy opcję formatuj i tutaj najlepiej, e, kliknąć przywróć ustawienia domyślne urządzenia, etykieta woluminu. Etykieta woluminu, czyli jego nazwa, na przykład pendrive, żeby po sformatowaniu ten pendrive był widoczny w moim komputerze, e, pod taką właśnie nazwą. Możemy zaznaczyć szybkie formatowanie, możemy, e, odznaczyć to, e, dzięki czemu nasz pendrive będzie lepiej sformatowany, wszystkie, ale to kompletnie wszystkie dane zostaną wyczyszczone z tego pendrive'a, tak żeby ich nie można już nie było, żeby nie można ich było odzyskać. E, ja zazwyczaj robię szybkie formatowanie, także dla mnie to nie robi, e, różnicy, tak, nie, nie, nie ma znaczenia. E, po kliknięciu przywróć ustawienia domyślne urządzenia, e, po wybraniu etykiety woluminu, po zaznaczeniu tutaj tej opcji, klikamy po prostu rozpocznij. Mamy ostrzeżenie, które informuje nas, że, e, wszystkie, e, bezwzględnie wszystkie dane usun-, usunięte zostaną z naszego pendrive'a. Klikamy oczywiście OK.
I po sekundzie, zobaczcie sami, mamy formatowanie zakończone, komunikat, klikamy OK, zamknij i pendrive jest czysty, dwieście czterdzieści pięć na dwieście czterdzieści pięć. Po otwarciu mamy ten folder jest pusty, tak, czyli ten pendrive jest w tym momencie gotowy do normalnej, e, pracy w systemie. On w tej chwili, w tym momencie, e, przestaje być bootowalnym, on nie będzie czytany, nawet jakbyście wgrali pliki systemowe, na niego nie będzie czytany przez BIOSa, tak? Trzeba po prostu procedurę, e, przy ponownej instalacji z pendrive'a, przy kopiowaniu plików, trzeba p-, em, ponownie, e, zrobić tego pendrive'a bootowalnym i dopiero wgrać pliki. E, do tych filmów, jak to zrobić, macie odnośniki, e, powyżej, jak i w opisie. E, myślę, że to nurtujące, banalne, e, pytanie, e, udało mi się właśnie na nie Wam odpowiedzieć dzisiaj. Jeżeli jeszcze macie jakieś wskazówki, e, piszcie w komentarzu, zachęcam. E, e, łapkujcie, moi drodzy, subskrybujcie. Z góry Wam, e, dzięki. E, I w tym filmie to wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, hej.